Cześć, chciałem Wam opowiedzieć o przemocy domowej. Że nasza rodzina zawsze była wspólna. Dwie siostry trzymały się bardzo mocno, a mój ojciec w ogóle nie miał nic do gadania. A że ciotka miała dwójkę dzieci, czyli dwóch moich kuzynów, oni bardzo mi dokuczali. Co gorsze, nikt na to uwagi nie zwracał, dopóki ja nie zareagowałem. Kiedy zareagowałem, oni zaczęli się do mnie wszyscy stawiać. Broniąc kuzynów, nawet moja matka to robiła. Również ojciec też coś do mnie gadał, nawet dostawałem lanie za to, że się broniłem, że za to, że mnie wyzywali, za to, że mi dokuczali, dostawałem jeszcze lanie. Kiedy mnie ktoś pobił, czy mnie powyzywał, miałem się bronić. Kiedy ja się broniłem, dostawałem za to lanie. Byłem bez przerwy krytykowany, można wywnioskować, że nie miałem prawa do obrony, krzyczeli na mnie, także w ogóle można było zgłupieć, nie wiadomo było, o co chodzi. Po czasie mogę powiedzieć, że jeden totalny chaos w głowie. Cokolwiek bym nie zrobił, wszystko było źle. Najbardziej co mnie dobijało, to właśnie rodzeństwo. Dokuczali mi i po prostu taka reakcja matki, ona się tylko patrzyła. Tak samo ciotka też się patrzyła. Dokuczali mi, patrzyli się. Kiedy ja zareagowałem, zacząłem się bronić, albo nawet też uderzyłem, wiadomo jak to dzieci. Podszedłem i uderzyłem, a chodziło tylko o to, żeby nie dokuczali mi, nie robili mi krzywdy. Było mi strasznie przykro z tego powodu, kiedy to robili. I teraz zobaczcie porównanie. Mojego ojca również poniżali. Matka, ciotka i wujek, w sumie też ojciec, to była taka wspólna rodzina. Oni najczęściej się spotykali. Można powiedzieć, że częstotliwość była bardzo duża. Spotkania były dość częste. Przeważnie dokuczali mojemu ojcu, a przy okazji dokuczało mi kuzynostwo. Również kpili z niego całe życie. Tak samo jak z mnie kuzynostwo do wieku nastoletniego. Zobaczcie, jaki łańcuch pokoleń. Kuzynostwo również mi dokuczało, ale jak oni się naśmiewali i wyśmiewali mnie z każdej strony, jak tylko można było, to było wszystko dobrze, tylko się przyglądali temu. A dlatego, bo tłumaczyli to, bo jeden kuzyn jest mały, drugi kuzyn też jest mały, to oni mogą. Tłumacząc mi, że ja mam ich zrozumieć, bo oni są mali. Mój ojciec był na drugim miejscu, gdzie tak naprawdę na pierwszym miejscu powinien być mąż, później siostra, a siostra mojej matki w ogóle rządziła wszystkim. Nawiązuję tutaj do jednej historii, którą bardzo zapamiętałem. Jadąc samochodem, kuzyn dokuczał mi dość mocno. Była siostra, była moja matka, była niesamowita radość w tym samochodzie. Ja płakałem, ryczałem, to była rozpacz u mnie w głosie, a oni się śmiali. Oni się po prostu śmiali, taka radość była, że to było nie do opisania. Byłem już w wieku nastoletnim. To była taka radość w tym samochodzie. Ja płakałem. Byłem w rozpaczy. Mało co nie spowodowałem wypadku. Przecież ja nie mogłem jechać samochodem. A oni się śmiali. To była radość, że on mi dokuczał.
U matki zero reakcji na cokolwiek, w ogóle nic. Ja płakałem, ryczałem, ona zero reakcji. Taka normalność w samochodzie i siedziała sobie, aby nigdy nic się nie stało. Ja w ogóle nie funkcjonowałem. Oni w ogóle tego nie zauważali. Radość była dalej w samochodzie. Ja nie mogłem tego znieść, to była rozpacz. Po tamtej sytuacji z tą rodziną nie odzywałem się 2 lata. Wygarnąłem im wszystko, co o nich myślę. Powiedziałem, co mi leżało na sercu. Pamiętam jeszcze, jak rozmawiałem o tym, to tak jakby nie było w ogóle problemu. Ojciec też nie zauważył problemu, matka tak samo. Były awantury w domu o to w ogóle. Jeszcze mieli do mnie pretensje, dlaczego ja się nie odzywam z tamtą rodziną, że ja powinienem ich jeszcze przeprosić. Nie zrobiłem tego. Wtedy już był okres, że oni mniej przychodzili do nas. Ja jeszcze poza tym w większości byłem poza domem, bo byłem w szkole i internacie, to więc nie widziałem ich prawie wcale, a nawet jak ich widziałem, to traktowałem ich jak powietrze. Nie odzywałem się w ogóle do nich. Jest to ciężkie, ale da się coś takiego zrobić. Olewka na całego. A że to było małe miasto, to bez problemu coś takiego robiłem. Potrafiłem przejść koło nich, udając, że ich nie znam. Skończyło się na tym, że nie odzywałem się 2 lata. Miałem wtedy 18 lat, a nie odezwałem się w ogóle. Jak to moja matka uważała, że jestem przewrażliwiony, że się wszystkim przejmuję, nie powinienem się tak przejmować. Mój ojciec zaś mówił tak. Jak już coś zrobiłem, to miałem urojenia i sobie wszystko wymyślam. Jak już miałem bujną wyobraźnię, że sobie to wszystko wymyśliłem. Co ciekawe, że tutaj też nawet mi mówiła moja siostra, że sobie wszystko wymyśliłem. Że nic się nie dzieje, a ja robię takie problemy. W życiu dorosłym też mi również próbowali to powiedzieć, ale była szybka kontra. Odcinałem od razu kontakty po takim czymś. Najgorsze jest to, że moja matka w ogóle na to nie reagowała. Przychodziłem do niej, mówiłem o tym. Do ciotki też to mówiłem. Nie reagowali na to. Dlatego jako dziecko pamiętam to bardzo dobrze. Po czasie mogę powiedzieć, że ja w ogóle nie miałem możliwości do obrony. To tak jakbym dawał pozwolenie na poniżanie. Brak reakcji na pośmiewisko, brak reakcji na dokuczanie, na wyzywanie, że mogą mnie wszyscy poniżać, ja się nie mogę bronić, nie mogę się nic odzywać. Teraz mogę powiedzieć o sytuacjach w szkole, jakie skutki tego były. Byłem ofiarą przemocy w szkole, byłem ofiarą przemocy w pracy. Cokolwiek mi ci ludzie mówili, czy uczniowie, czy rówieśnicy i w ogóle, jakie osoby mi tam coś dogadywały, dokuczały, ja nie reagowałem, po prostu było cicho. Najciekawsze było to, że dialog fantazji był całkowicie poczucie winy na mnie. Nie dość, że oni mnie wyzywali, ja w ogóle się nie odzywałem, potrafiłem to znosić każdego dnia. Nie mówię, że to cały czas znosiłem, ale musiało upłynąć sporo czasu, żebym zareagował. Ale jak już zareagowałem, to była bomba. No to już sobie tego nie wyobrażam, bo już miałem takie sytuacje, no kończyło się to bardzo źle. Oprawca czy oprawcy kończyli źle wtedy. Dostali mocno za to. Dwa zdarzenia były skutkami z policją. Bez względu na to, co się wydarzyło, czułem się wolny. Czułem ulgę, czułem taką wolność, że mogłem postawić się tym problemom.
Że nikt mi nie powiedział, nie krytykował, nie krzywdził, nie dostałem lania jeszcze za to. Wręcz przeciwnie, było odwrotnie, bo ludzie się za tym stawiali. Chociaż poniosłem konsekwencje prawne, ale czułem się wolny, że pokonałem oprawcę. I spokojnie, nie było żadnych wyroków, tylko przesłuchania na policji. Także również z tym zamieszania też trochę było. Pamiętam, jak mnie nauczyciele zaatakowali. Obwinili mnie za wszystko, ale jak się dowiedzieli sytuacji, jakie tam oprawca mi zrobił, również się mocno za mną postawili, to też było miłe. Koledzy też się za mną postawili. Nie rozwiązało to problemu do końca. Oni się bali, ale problemu to nie rozwiązało. Bo później i tak, i tak wracało wszystko. Wiemy sami, jak się zaczyna przemoc. Od małych słów, małych zaczepek ty czujesz się coraz gorzej, a oprawca to widzi i będzie posuwał się coraz dalej. Takie są etapy przemocy. Jeśli nie reagujesz, on będzie posuwał się coraz bardziej. A ja po prostu nie reagowałem, bo jak mogłem reagować, jak wszystko w sobie tłumiłem? Tak rodzice zrobili mi chaos w głowie. Z zewnątrz była cisza, dając sygnał oprawcy, że może dalej się posunąć. Ja się nie odzywałem w ogóle i przez to były takie problemy. A do tego jeszcze czułem poczucie winy. Ja się czułem za wszystko winny, że oni mnie wyzywają, że oni mnie poniżają, że oni mnie wyśmiewają. I w ogóle ja się czułem za to jeszcze winny. To ja byłem winny za to, że oni mnie wyśmiewają. Tak się czułem. Taki dialog w myślach i emocjach był, bo ja nie mogłem się bronić. Nie wiem, czy do dziś właśnie nie miałem z tego problemu, że byłem ofiarą przemocy. Mówiąc ogólnie, wszyscy mieli do mnie pretensje, że ja się broniłem i nie chciałem być wyzywany i poniżany. Za to jeszcze obrywałem. Do dziś mam z tym problem, ale jakoś sobie z tym radzę, bo w końcu szybciej się odzywam i przerabiam to świadomie. Duże znaczenie ma również proces zdrowienia, czyli czas. Jak ci się uda odciąć od takiej sytuacji, szybciej wyzdrowiejesz. Dobrze mieć przy tym dobrych ludzi, którzy ci pomogą i rozumieją ciebie. Czy dobrego psychologa, terapeutę. Nie licz tutaj na twoją rodzinę. Rodzina tobie nie pomoże. Zależy oczywiście jaka, ale moja nie pomogła. Jakikolwiek był zgłaszany problem do nich, mówiłem o tym problemie. Słyszałem tylko jedno. Wszystko mi się wydaje, wszystko sobie wymyślam. Powinienem się nie przejmować, bo to młodzi ludzie, to tak jest między rówieśnikami, tacy są ludzie, takie jest życie. To słyszałem od swoich rodziców, a problem nie został rozwiązany. I tak jak mówiłem, jakiekolwiek postawienie się w swojej sytuacji, czyli broniłem się przed przemocą, jeszcze za to obrywałem. Nie rozumieli problemu. Być może, że dlatego, bo przerabiali to samo. Ale zawsze mówię, może być świadomy nie wiem jak, ale proces zdrowienia odgrywa tu największą rolę. Czas, żebyś zaczął w miarę normalnie funkcjonować. I najważniejsza sprawa, trzeba to odciąć od siebie. Wtedy zaczniesz zdrowieć. I kiedy wejdziesz w normalne środowisko, będziesz się czuł coraz bardziej szczęśliwy czy szczęśliwa. I czasem trzeba podjąć ostateczną decyzję. Odciąć się od swojej rodziny, żeby żyć i normalnie funkcjonować.